Cześć ludzie kochani, cześć. Dzisiaj to wam pokażę ćwiczenie dla astmatyków. Byłem u pulmonologa i powiedział, że mam astmę. I kobieta, która robiła badania, powiedziała, że dobrze jest ćwiczyć płuca w miarę możliwości. Czyli najłatwiej to jest tak. Butelka wody, czy tam butelka, czy szklanka, bez różnicy. Słomka do wody i tak. Tłumaczyła mi tak. Nabrać powietrza, pełne płuca i dmuchać pomału tak, żeby było widać bulgocącą wodę. I to tak kilka razy, ja to pokażę może raz, żeby nie było to za długo. To jest tak. I tak kilka razy. Tylko nie do przesady, nie zaciągnąć się wodą, żeby się nie utopić. Można to robić jeszcze inaczej, troszkę bezpieczniej. Tylko że ja jedną ręką to mam problem akurat z tym. Mówiła mi też, że to można robić tak. Wziąć kartkę papieru, trzymać kartkę i tak samo nabrać powietrza i dmuchać w kartkę. Jak ktoś ma dwie ręce sprawne, to łatwiej jest wziąć większą kartkę, trzymać za rogi i wtedy dmuchać. A że ja mam tylko jedną rękę sprawną, to na małej kartce pokazuję. Dla mnie to byłby problem. Dla mnie łatwiejsze jest ćwiczenie właśnie z wodą, tak jak przed chwileczką pokazałem. To jest ćwiczenie na astmę, na jakieś tam, w ogóle na choroby płuc. Powinno być dobrze. Zawsze jak mi się coś przypomni, to postaram się Nagrać. Aha, i zauważyłem, że dużo młodzieży ogląda moje filmy i bardzo się cieszę, bardzo się z tego cieszę. Czasami napiszę jakieś fajne słowo. Fajnie to. Życzę powodzenia i ćwiczcie, ludzie, ćwiczcie. Cześć.